Dziś mamy ósmy dzień kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Takie piękne kwiaty wiosenne zwiastują wiosnę.
Ale masz piękne zdjęcie, Miśka.
Koszyczki idą. Wiara w koszyczki. No, rodzice tak nastawiają dzieci, że mają chodzić, bo co? Wywierana jest presja. A później takie dziecko dorośnie, później samo wybierze, co chce. Czy chce tam chodzić, czy nie. I księdza wspierać. I dawać mu na dziewczynki, na paliwo. I wspierać to zło z Watykanu, co przychodzi program. I tych ludzi programują. Ile już religia katolicka trwa? tysiąc siedemset lat programowania. I później się dziwić, że oni są tacy zaprogramowani. Nie ma dziwoty. Jak człowiek sam właśnie nie zechce szukać tej sprawiedliwości, szukać Boga prawdziwego, to go nie pozna. Bo religie nie powiedzą prawdy, nie obudzą. Oni chcą właśnie ci przywódcy, żeby spali cały czas, spełniali te obrzędy, te nakazy ludzkie. Cały czas, żeby to robili. Bo to mają z tego biznes. A prawda Chrystusa jest za darmo. Za darmo głosimy, przekazujemy, mówimy, że Chrystus zmartwychwstał, żyje, jest potężnym królem w niebie i mamy go naśladować, słuchać. To jest mój syn umiłowany. Jego słuchajcie.
Co to znaczy słuchać Syna Bożego, który stał się dla nas Ojcem z Adama? Bo w Adamie wszyscy umieramy. W Adamie mamy grzech. Od Adama, od Ewy jesteśmy. Nasi pra, pra rodzice. Nie od małpy. Od małpy nie jesteście. Człowiek pochodzi od człowieka. Nie można zrobić teraz z małpy człowieka. Nie da rady. Taka technika nic nie pomoże. No a jeśli się nie nawrócicie, w grzechach swoich wymrzecie. Czyli się nawrócić do Chrystusa i spełniać Jego wolę. A wolą, co jest Chrystusa, aby wszyscy ludzie doszli do poznania prawdy. A prawdą jest Jezus Chrystus. On jest drogą, prawdą i życiem wiecznym. Ostrzegajcie się fałszywych bogów i nie służcie już im, bo to jest wszystko na marne. Te koszyczki, te bałwochwalstwo, te święta, to jest święto brzucha. A tu, żeby być zdrowym, to właśnie co pomaga? Głodówki leczą. Głodówki właśnie pomagają wyleczyć choroby. No ludzie teraz w Polsce to właśnie chorują ze względu na, na przejedzenie, za dużo jedzenia. Jeszcze z głodu w Polsce nikt nie umarł. Agnieszka idzie z mamą. No więc bardziej troszczmy się o ten pokarm duchowy, nie o ten fizyczny, tylko o ten duchowy. Moim pokarmem jest spełniać wolę mego Ojca, czyli Chrystus spełnił wolę swego Ojca, nie naszego, bo to był Jego Ojciec. Chrystusa Ojciec nie jest naszym Ojcem. Wszystko przekazał Synowi, wszystkie tytuły mu dał.
Co miał sam, to wszystko dał synowi. I ten syn jest naszym Zbawicielem, Ojcem, Królem, nie jest naszym Panem, bo pany są w świecie. Pan Duda, któremu trzeba płacić podatki. Pany panują, a Chrystus Król króluje i patrzy na nas z góry. Co my robimy? Czy chcemy żyć tu w Królestwie Jego na ziemi, bo Jego Królestwo wstępuje na ziemię? Nowa Jerozolima duchowa, czyli zmartwychwstajemy, umieramy dla tego świata, żyjemy dla Chrystusa. Zaufanie. I wiemy, że Chrystus, nasz Ojciec, w niebie nikogo nie uśmiercił i nie uśmierci, bo On jest dawcą życia. Daje życie, nie odbiera. Jak mówili właśnie, jak moja siostra zginęła w wypadku, to mówili, Bóg tak chciał, Bóg ją zabrał. Ja mówię, Boże, co oni mówią? Nie wiedzą, co mówią. Jak Bóg? Przecież wypadki, kto zrobił ten wypadek? Jaka była przyczyna? Dlaczego tak się stało? To ludzie ludziom gotują taki los. A wszystko, co złe, na Boga zwalają, na Chrystusa, który jest najlepszym Bogiem, który chce, żebyśmy właśnie żyli w miłości, sprawiedliwości, żebyśmy się nawzajem szanowali, miłowali. Samo dobro jest Chrystus. No więc bądźmy dobrzy, jak dobry jest nasz Ojciec. Błogosławię.